Nawet ani grosza wziąć. A te tym bardziej.
Przy siebie się w chuje się kurwa zrobiłem, że taką...
No i dobra, bo ja se zrobię, kurwa, schody, 3 schody albo 4 schody zrobię i zrobię jeszcze następny i zrobię, kurwa, blokadę.
Tak, bo ja musiałem do kurwa ty.
Ja pierdolę to wszystko.
Bo ja musiałem do ciebie dzisiaj przyjechać i kurwa pomysł mi kurwa zrobić, kurwa, nie? Tak by co? Na tych dwóch kurwa kantówek byś kurwa tańczył? To chuja byś kurwa tańczył.
Nie, ja liczyłem na 4 kantówki, ale dobra, 3 kantówki są i 6.
Jest,
I ja tak liczyłem, że to musi być i chuj.
nie odzywaj się. Nie odzywaj się lepiej kurwa do mnie.
Co, nie odzywaj się.
Nie odzywaj się.
No to chwileczkę. Ja powiedziałem ci, kurwa, że tak muszę być i tyle.
Spierdalaj. Może.
Mucio, mucio.
Ty.
I to więcej nie jest. To jest moje.
Samochód kurwa ty, taki George kurwa ten, Chevrolet kurwa, Amerykanin, nie?
No i chwileczkę.
Ty.
No i teraz ciężkie jest, no.
Z zewnątrz kurwa, zajebisty wygląd, to nie?
Ciekawe, kurwa, kto wejdzie.
Przed tą kamienicą stoi, nie?
Kto.
My jeszcze tylko ciekawe ile kurwa jara, nie? Ponoć kurwa ty, 4,5 litra kurwa pojemności tego, nie? Ciekawe ile benzyny jara, widzę tu przeróbkę na tym kurwa, no ten, nie?
A te
George kurwa, nie?
lać mi się chce, kurwa mać.
No George kurwa.
Dobra, George, ja wychodzę.
Nie, ciekawe ile kurwa jara, nie?
Dobra, wypierdalam.
Chuj wie, wiesz, obejrzysz mi naokoło, nie widać ty.
George, wypierdalam stąd, kurwa.
Szyby, wiesz, ściemniane ten.
Śmiga.
Ile kurwa jara, nie? Kurwa ty.
Co tam powiesz, Mietek, ciekawego?
Człowieku ty. Pamiętasz ty?
No.
Ty jemu nic nie mów.
Takie kurwa. Nie.
On jest delikatny, bo człowieku to jest człowiek, który potrafi tylko robić co?
Kurwa z haka zaraz zapierdolę.
Chińszczyznę albo tam coś.
Z
Chińszczyzna, co ty?
To znaczy coś, ale powiesz jabłonkę.
haka zaraz ty.
Teraz jabłonkę.
I ten go wpierdol klubie, cały świat go ogląda, kurwa.
Jest, a ten.
No i ten kurwa.
Nie mogłem. Słuchaj, nie mogłem wyjebać, kurwa mać, bo miałem świeże schody.
Nie, weź go wpierdol. Ja, ty, weź go jeszcze na tą naszą klasę, zaloguj kurwa, to wiesz,
Miałem świeże schody.
Na
to niego,
A dwóch
naszą klasę.
no, wiesz.
wyjebało, ty. Dwóch wyjebało i ja musiałem te schody zabezpieczyć.
Zaloguj tą naszą kurwa klasę. Zaloguj.
Słuchaj, jakby to weszli, to by kurwa, wiesz co, a jeden schod 200 zł kurwa kosztuje.
Pierdolę.
Po chuj mi.
To ile schodów zrobiłeś dzisiaj?
Ty.
Jak dziś?
Wcale. Ty, miał dzisiaj klucze dostać od tego szefa, nie?
Dzisiaj nie. Dzisiaj nie. Jest 7 schodów chyba jakoś tak zrobiłem.
Chuj ty, no wiadomo o co chodzi.
7 schodów, bo to były 3, nie, może 3 albo 6.
Zajebał się, wiadomo o co chodzi. No siedzi ponuro, nie?
6 schodów.
Na te kurwa schodkach. Mój szefie, no przykro mi, nie?
Kurwa, jeżeli o to chodzi, ja więcej nie mogę zrobić.
Pierdol się.
Po 3 schody góra zrobię, więcej nie.
Wiadomo, pierdol się.
A z kogoś.
Nie, bo przyjdzie ten kumpel, ja powiem mu tak, mówię chwilę, nie możemy, bo kurwa tutaj w poniedziałek będzie dosłowny Saigon. Ja i tak zrobię.
Uważaj, bo ci orężatka wyleciała.
A ja zrobiłem,
Ty. Ja się zaraz... Weź to nagraj, ty.
słuchaj, zrobiłem kurwa, zrobiłem wszystko, kurwa mać.
Nagrywa cały czas. A.
Wszystko w porządku, żeby było.
Nagrywa cały czas, ty.
Ty, bo ja ci zaraz jedne to hasiora wypierdolę.
Nagrywa cały czas. Ło. Ło, tak.
<laughs>
Ale ty kurwa, jak nagrywasz jeszcze.
Bu.
Ale ja chcę myśleć.
No dobra, okej.
Bu. Co?